Naszym gościem jest poseł Prawa i Sprawiedliwości Marcin Mastalerek. Panie pośle, na spotkaniu klubu Platformy Obywatelskiej w Jachrance zapowiadane były kolejne reformy, kolejne zmiany, kolejna ofensywa jesienna Platformy Obywatelskiej. My takie ofensywy pamiętamy, ale tam było coś więcej. Tam było już straszenie kryzysem, czymś, co, czymś, co może spotkać Polskę jesienią. Czy Platforma szykuje na przykład podniesienie podatków, czy kolejne zmiany, które uderzą w kieszenie Polaków?
To już chyba trzy tysiące pięćset siedemdziesiąta ósma zapowiedź Platformy Obywatelskiej, że wreszcie weźmie się do pracy. Do pracy, dzięki której Polacy e, będą mogli lepiej żyć. Niestety ja w te zapowiedzi nie wierzę. Jeżeli Platforma będzie podejmowała jakiekolwiek kroki, to tylko uderzające w kieszenie zwykłych podatników. E, wydaje mi się, że to jest przygotowywanie Polaków na to, że na jesieni rząd będzie podejmował kolejną decyzję o kolejnych podwyżkach podatków. Mieliśmy przecież już podwyżkę podatku V A T. Wydaje się, że na tym niestety ten e, uważający się kiedyś za liberalny rząd e, nie zakończy. Dziś już e, ludzie Tuska próbują Polaków przygotowywać na niepopularne decyzje. Ja mam radę do Platformy Obywatelskiej, niech wreszcie wezmą się do pracy.
Panie pośle, ostatnio też Paweł Graś zasłynął takim stwierdzeniem, że premier nigdy nie kłamie. Jak pan się odnosi do tych słów rzecznika rządu?
Myślę, że warto by, jeżeli jest nagranie z kamery, to zwrócić uwagę, czy mocno, czy słabo urósł Pawłowi Grasiowi nos. To jest oczywista bzdura. Tyle razy premier został złapany na kłamstwie. Niestety uchodziło mu to na suche dzięki przychylności dziennikarzy. Mam nadzieję, że przyjdzie kiedyś czas, kiedy premier za swoje liczne kłamstwa zostanie rozliczony, bo tyle razy, ile kłamał i mataczył premier Donald Tusk w sprawie katastrofy smoleńskiej, to myślę, że można by napisać dość sporą książkę o tym. Już coraz więcej dziennikarzy, coraz większa część opinii publicznej dostrzega te kłamstwa i to mataczenie premiera Donalda Tuska w sprawie katastrofy smoleńskiej, ale też w innych sprawach, a wypowiedź Pawła Grasia no, można jedynie z uśmiechem, z uśmiechem przyjąć. No, widocznie w przerwie pomiędzy pilnowaniem domu niemieckiego obywatela Graś wymyśla takie jakieś dziwne teorie.